Siema, dzisiaj mam dla Was rozwiązanie konkursu. Konkurs skończył się 20 czerwca, ale nie miałem czasu nagrać, więc nagrywam go teraz. Do wygrania był set naklejek od Diana. Wszystkie standardowe kolory i folia transferowa. I tutaj mam właśnie w woreczku wszystkie niki osób, które brały udział. Teraz sobie przemieszamy. Też. I losujemy jednego szczęśliwca. Tutaj mamy karteczkę. I wygrywa użytkownik 9 kuwerty 3. Więc gratuluję Ci. Zgłoś się do nas na prywatną wiadomość, napisz nam wszystkie dane do wysyłki. No, jeszcze raz gratuluję i to by było na tyle. Na razie, cześć.